Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś o tobie myśli, mimo że nie mówi ani słowa? Czasami cisza jest tak pełna emocji, że wydaje się krzyczeć w nas. Tego rodzaju więź wykracza poza słowa. Objawia się w drobnych gestach, ukradkowych spojrzeniach, a nawet w niewytłumaczalnych odczuciach, które towarzyszą nam w ciągu dnia. W filozofii stoickiej uczymy się, że to nie słowa definiują nasze relacje, lecz działania i myśli, które nawet w milczeniu wyrażają więcej niż jakiekolwiek wypowiedziane zdanie. W dzisiejszym filmie zgłębimy 8 znaków, które mogą świadczyć o tym, że ktoś o tobie myśli, nawet jeśli nigdy nie powie tego wprost. Zostań z nami do końca, ponieważ ostatni znak może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz te ciche więzi. Ale zanim zaczniemy, pozwólcie, że opowiem krótką historię. W wiosce otoczonej gęstymi lasami mieszkała Zofia, młoda kobieta nosząca w sobie wspomnienie wielkiej miłości. Spędziła swoją młodość z Piotrem, chłopakiem o wolnym duchu i dobrym sercu. Razem marzyli o świetlanej przyszłości, ale nieporozumienie ich rozdzieliło. Piotr, czując się niezrozumiany, odszedł bez pożegnania. Lata mijały, a Zofia żyła dalej, ale coś wciąż ją z nim łączyło. Nie było to nic namacalnego, lecz drobiazgi wokół niej zdawały się szeptać jego imię. Melodia, którą uwielbiał, zapach kwiatów przywołujący wspomnienia, a nawet spokojna cisza poranków przypominająca ich rozmowy. Nawet bez słów Zofia czuła, że Piotr w jakiś sposób nadal o niej myśli. A teraz pomyśl, czy przeżyłeś coś podobnego? Przyjrzyjmy się razem, co te znaki mogą oznaczać. Pierwsza cisza, która mówi. Są chwile, gdy czyjaś cisza wydaje się mówić więcej niż jakiekolwiek słowa. To tak, jakby coś niewidzialnego było komunikowane. Coś, czego słowa nigdy nie mogłyby oddać. Ale jak rozpoznać ten rodzaj ciszy? Nie mówimy tu o niezręcznej ciszy, która wynika z braku odwagi czy chęci rozmowy. Cisza, którą tu opisujemy, to ta wyrażana poprzez niemal niedostrzegalne gesty, spojrzenia, które trwają sekundę dłużej, lub brak słów, który paradoksalnie uderza z wielką siłą. Stoicy rozumieli, że prawdziwy dialog często odbywa się poza słowami. Wierzyli, że gesty, działania, a nawet zaniechania są autentycznymi odbiciami myśli i intencji danej osoby.
Gdy ktoś unika bezpośredniego kontaktu, ale wciąż wykazuje troskę, na przykład będąc w pobliżu lub dbając o drobne szczegóły, wtedy cisza staje się wymowna. Wyobraź sobie, że jesteś z tą osobą w jednym pomieszczeniu i zauważasz, że spogląda w twoją stronę, ale odwraca wzrok, gdy tylko zauważy, że ją przyłapałeś. Albo delikatnie przysuwa się w twoim kierunku, niemal nieświadomie, jakby chciała być bliżej. Te małe gesty, choć subtelne, niosą emocjonalny ciężar, którego nie można zignorować. Zastanów się, czy cisza kogoś w twoim życiu sprawiła, że poczułeś coś głębszego? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co może kryć się za tym milczeniem? Następnym razem, gdy będziesz z kimś, kto wydaje się odległy, zwróć uwagę na sygnały, które ta osoba wysyła, nawet nieświadomie. Cisza często bywa przestrzenią, w której najgłębsze emocje znajdują sposób na wyrażenie się, nawet bez słów. Drugie intuicje, które łączą. Czy kiedykolwiek miałeś to nieuchwytne przeczucie, że ktoś o tobie myśli, mimo braku jakichkolwiek dowodów? Może podczas wykonywania codziennych zadań nagle pojawia się myśl o konkretnej osobie. To tak, jakby niewidzialna więź łączyła was, coś, czego nie da się wyjaśnić racjonalnie, ale co odczuwasz jako bardzo realne. Stoicy z ich praktycznym podejściem do życia nie wierzyli w mistyczne zbiegi okoliczności, ale rozumieli, że istnieje naturalna harmonia między ludźmi. Według nich nasze emocje i myśli tworzą energię, która nawet na odległość może być odczuwana. To właśnie nazywamy intuicją, tym wewnętrznym głosem, który nie potrzebuje wyjaśnień, ale często okazuje się prawdziwy. Wyobraź sobie, że spędzasz spokojny moment czytając książkę lub słuchając muzyki, a nagle w twoim umyśle pojawia się imię kogoś szczególnego. Nie było żadnego powodu, by o tej osobie myśleć. Wspomnienie po prostu się pojawiło. Albo, co więcej, odczuwasz niewytłumaczalny smutek lub tęsknotę, choć bez wyraźnego powodu. To twoja intuicja próbuje coś ci powiedzieć. To może wydawać się magiczne, ale w rzeczywistości jest efektem głębokiej więzi emocjonalnej i wspólnych wspomnień. Gdy dwie osoby tworzą znaczące relacje, ta więź może pozostać aktywna, nawet gdy nie ma między nimi kontaktu.
Następnym razem, gdy takie uczucie się pojawi, zapytaj siebie, co to dla mnie znaczy? Może to być miłe wspomnienie, które wciąż cenisz, albo echo czegoś, co pozostaje nierozwiązane. Nie ignoruj intuicji. To przypomnienie, że czasami nasze serce wie więcej niż nasz umysł. Trzeci ciężar przypadków. Ile razy zdarzyło ci się natknąć na coś lub kogoś dokładnie w momencie, gdy o tym myślałeś? Może to być spotkanie z tą osobą w nieoczekiwanym miejscu lub usłyszenie jej imienia w rozmowie obcych ludzi. Te zbiegi okoliczności często wprawiają nas w zadumę. Czy to coś znaczy? Czy los próbuje mi coś powiedzieć? Stoicy wierzyli, że wszystko, co dzieje się w naszym życiu, ma swój cel, ale to my nadajemy sens tym wydarzeniom. Jeśli intensywnie myślisz o kimś, naturalne jest, że zaczynasz dostrzegać sygnały, które wydają się wskazywać na tę osobę. Twój umysł tworzy swego rodzaju soczewkę, która uwypukla wszystko związane z nią, jakby wszechświat sprzysięgał się, by to uwydatnić. Wyobraź sobie, że spacerujesz ulicą i nagle zauważasz coś, co przypomina ci tę osobę. Melodię w tle, napis na witrynie sklepowej lub nawet ubranie podobne do tego, które ona nosiła. Te przypadki mogą wydawać się błahe, ale dla kogoś, kto czuje, mają głęboki emocjonalny wydźwięk. Pytanie brzmi, jak interpretować te przypadki? Czy to rzeczywiste znaki czegoś większego, czy tylko odbicie naszych własnych myśli? Stoicy powiedzieliby, że istotą nie jest odkrywanie ukrytego znaczenia, lecz wykorzystanie takich sytuacji jako okazji do refleksji nad własnymi uczuciami. Zamiast pytać, dlaczego to się stało, zapytaj, jak to na mnie wpływa. Odpowiedź może kryć się nie w zewnętrznym świecie, lecz w tobie samym. A czasem te drobne przypadki to tylko subtelne przypomnienia, że ludzie, którzy odcisnęli ślad w naszym życiu, nigdy nie są tak daleko, jak mogłoby się wydawać. Czwarte, odbicie emocji. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje emocje wydają się nie mieć sensu? Zwykły dzień może nagle zostać przerwany przez nieoczekiwany smutek albo niespodziewaną radość, która pojawia się bez wyraźnego powodu.
Co ciekawe, te uczucia często nie pochodzą od nas samych, lecz z naszej więzi z innymi ludźmi. Stoicy uczą nas, że wszyscy jesteśmy połączeni subtelnymi nićmi, poprzez wspólne doświadczenia i uczucia, które nosimy w sobie. Gdy ktoś intensywnie o nas myśli, możemy poczuć te emocje, jakby były odbiciem tego, co ta osoba przeżywa. Nie chodzi tu o telepatię, lecz o emocjonalną harmonię, która często wykracza poza logikę. Na przykład możesz być zajęty swoimi sprawami i nagle poczuć ucisk w klatce piersiowej. Być może w tej chwili ktoś myśli o tobie z wielkim zaangażowaniem, czy to z troską, tęsknotą, czy smutkiem. To emocjonalne odbicie działa jak echo, wibracja, która dociera do twojej świadomości bez ostrzeżenia. Innym częstym przypadkiem jest przypomnienie sobie nagle o wspólnych chwilach. Może przechadzasz się w jakimś miejscu i niespodziewanie przypomina ci się rozmowa lub specyficzny gest tej osoby. Te wspomnienia nie są przypadkowe. To mogą być nieświadome wyzwalacze uruchomione przez więź, która wciąż istnieje. Stoicy zachęcają nas do tego, byśmy przyjrzeli się swoim uczuciom bez oceniania ich lub ignorowania. Uważali, że uznanie i zrozumienie tych emocji to sposób na rozwój emocjonalny. Następnym razem, gdy odczujesz niewyjaśnioną emocję, zapytaj siebie, czy to pochodzi ode mnie, czy z mojej relacji z inną osobą? Ten proces może pomóc ci lepiej zrozumieć, jak ludzkie połączenia wykraczają poza to, co widzialne. Piąte, niewysłane wiadomości. Żyjemy w czasach, gdy komunikacja jest na wyciągnięcie ręki, a mimo to nie zawsze dochodzi do wymiany słów. Ilu z nas zaczęło pisać wiadomość, zastanowiło się i zdecydowało ją usunąć? A może widzieliśmy te trzy kropki sygnalizujące, że ktoś pisze tylko po to, by nic nie otrzymać? Te chwile wahania często mówią więcej, niż mogłoby się wydawać. Gdy ktoś zaczyna pisać i kasuje wiadomość, może to wynikać z wielu powodów. Niepewności, braku pewności, jakich słów użyć lub zwykłej obawy przed reakcją. Ten akt, choć niedokończony, świadczy o tym, że ta osoba myśli o tobie. Nawet jeśli wiadomość nie zostaje wysłana, już sam zamiar jej napisania mówi, że jesteś obecny w jej myślach. Stoicy uczą nas, by doceniać intencje stojące za działaniami, nawet jeśli nie są one w pełni zrealizowane. To, że wiadomość nie została wysłana, nie oznacza, że była bez znaczenia. Cisza w tym przypadku jest odbiciem kogoś, kto zastanawia się, zanim podejmie działanie. I to samo w sobie jest znaczące.
Wyobraź sobie sytuację, w której zauważasz, że ktoś zaczyna pisać, a potem przerywa. Zamiast traktować to jako brak zainteresowania, zastanów się. Czy ta osoba zmaga się z czymś, czego nie widzę? Czasami cisza jest bardziej wymowna niż cokolwiek, co mogłoby zostać powiedziane nieprzemyślanie. Następnym razem, gdy zauważysz niewysłaną wiadomość, potraktuj to jako przestrzeń do refleksji, a nie pustkę. W filozofii stoickiej uczymy się, że kontrola nad słowami jest oznaką mądrości. 6 sny, które ujawniają więzi. Czy zdarzyło ci się śnić o kimś, kto od dawna nie jest częścią twojego życia, ale nadal wydaje się w jakiś sposób obecny? Te sny bywają tajemnicze i często trudno je zignorować. Budzimy się z wrażeniem, że coś próbuje nam coś powiedzieć, choć nie zawsze możemy to zrozumieć. Stoicy postrzegali sny jako przejaw pracy naszego umysłu. Sposób, w jaki podświadomość przetwarza to, czego nie możemy rozwiązać podczas dnia. Gdy śnisz o kimś, kto był dla ciebie ważny, niekoniecznie oznacza to, że ta osoba o tobie myśli, ale może to być odbicie emocjonalnego wpływu, jaki miała na twoje życie. Pomyśl o sytuacji, gdy ta osoba pojawia się w twoich snach wielokrotnie, budząc silne emocje – radość, nostalgię czy smutek. Może to być sygnał, że istnieje coś w waszej relacji, co wciąż nie zostało zakończone. Być może twoja podświadomość próbuje znaleźć odpowiedzi lub zamknąć ten rozdział. Stoicy uczą nas, by nie szukać zewnętrznych znaczeń ani mistycznych interpretacji, lecz spojrzeć do wewnątrz. Co ten sen budzi w tobie? Czy to miłe wspomnienie, które wciąż pielęgnujesz, czy może znak, że czas ruszyć dalej? Nasze sny są także odbiciem naszych trosk i pragnień. Jeśli stale myślisz o kimś, naturalne jest, że ta osoba pojawia się w twoich snach. Kluczem jest wykorzystanie tego jako momentu do refleksji. Dlaczego ta osoba nadal zajmuje miejsce w moich myślach i sercu? Zamiast szukać znaków na zewnątrz, traktuj sny jako okazję do zrozumienia swoich własnych emocji. Czasami wskazują one na to, co musimy przepracować, nie w odniesieniu do innych, ale w relacji do samych siebie. Siódmy. Znaki w mediach społecznościowych. Żyjemy w świecie, w którym zwykłe polubienie na platformach społecznościowych może mieć ogromne znaczenie. Media społecznościowe stały się przedłużeniem naszej emocjonalnej rzeczywistości, gdzie drobne gesty, jak komentarz, reakcja czy nawet brak interakcji, mogą powiedzieć więcej, niż nam się wydaje.
Czy zdarzyło ci się zauważyć, że ktoś nagle zaczął obserwować cię ponownie? Polubił stare zdjęcie lub skomentował coś w sposób, który wydawał się pełen ukrytych intencji. Te działania, choć subtelne, mogą być odbiciem tego, że ta osoba myśli o tobie. W końcu nikt przypadkiem nie przegląda twojego profilu sprzed lat. Jednak stoicy przypominają, by nie przywiązywać zbyt dużej wagi do interpretacji tych gestów. Łatwo wpaść w pułapkę poszukiwania znaczeń tam, gdzie ich nie ma. Nie wszystko, co widzimy w mediach społecznościowych, jest wiernym odzwierciedleniem czyjegoś serca. Często ludzie działają impulsywnie, nie zastanawiając się nad konsekwencjami swoich gestów. Z drugiej strony, takie sygnały mogą być formą pośredniej komunikacji. Ktoś może nie czuć się gotowy, by wysłać ci bezpośrednią wiadomość, ale okazuje zainteresowanie poprzez polubienie czy komentarz. W takiej sytuacji warto zastanowić się, czy te gesty są dla ciebie ważne, czy też lepiej pozwolić im odejść bez większego znaczenia. Lekcja stoicka jest tutaj prosta. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Nie możesz zmienić tego, co inni robią w mediach społecznościowych, ale możesz zdecydować, jak na to reagujesz. Jeśli coś cię niepokoi lub wywołuje niepokój, zapytaj siebie, czy to naprawdę ma dla mnie znaczenie? Pamiętaj, to, co widzimy w mediach społecznościowych, często jest tylko zniekształconym odbiciem naszych własnych oczekiwań. Ósme spojrzenie, które mówi wszystko. Oczy nazywane są zwierciadłem duszy i nie bez powodu. Są chwile, kiedy wymiana spojrzeń może powiedzieć więcej niż 1000 słów. To ten moment, gdy spojrzenie spotyka spojrzenie, a w powietrzu unosi się intensywność, którą trudno zignorować. Czy doświadczyłeś czegoś takiego? Wyobraź sobie, że jesteś w tłumie ludzi, ale jedno spojrzenie wydaje się wyróżniać. To spotkanie może być przelotne, ledwo zauważalne dla innych, ale na tyle głębokie, byś poczuł, że coś zostało przekazane w milczeniu. Stoicy wierzyli, że ciało często zdradza nasze najgłębsze uczucia, a spojrzenie jest pierwszą formą szczerej komunikacji. Trudno ukryć emocje, gdy oczy napotykają inne oczy.
Nawet jeśli słowa pozostają niewypowiedziane, spojrzenie może wyrażać pragnienie, tęsknotę, żal lub miłość. Takie momenty mogą zdarzyć się w codziennych sytuacjach. Osoba, która spogląda na ciebie i szybko odwraca wzrok, lub ta, która utrzymuje kontakt wzrokowy o sekundę dłużej niż to konieczne. To nie sam akt patrzenia, lecz emocje, które za nim stoją, nadają mu znaczenie. Jednak stoicy przestrzegają przed nadinterpretacją. Spojrzenie może być potężne, ale ważne jest, by ocenić kontekst i własne odczucia. Zadaj sobie pytanie, czy to spojrzenie rzeczywiście wyraża coś głębszego, czy jest tylko moją interpretacją chwili? Piękno spojrzenia tkwi w jego szczerości. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz tego rodzaju wizualną więź, pozwól sobie odczuć to, co niesie, ale nie twórz historii tam, gdzie może ich nie być. W końcu to oczy mówią wiele, ale to nasz umysł decyduje, co naprawdę usłyszymy. 8 znaków, które omówiliśmy dzisiaj, pokazuje, że ludzkie więzi mogą sięgać znacznie dalej niż słowa. Od ciszy, która mówi, przez przypadki, aż po spojrzenia, które ujawniają ukryte emocje. Każdy gest i każda interakcja niesie głębokie znaczenia, których czasem nie potrafimy w pełni pojąć. Filozofia stoicka uczy nas, że nie możemy kontrolować tego, co czują lub robią inni, ale możemy kontrolować, jak na to reagujemy. Zamiast szukać odpowiedzi w każdym geście czy sygnale, skup się na tym, co te doświadczenia budzą w tobie. Wykorzystaj tę chwilę jako okazję do refleksji nad swoimi emocjami i nad tym, jak ludzie, z którymi jesteś związany, wpłynęli na twoje życie. Jeśli poczułeś, że te znaki były częścią twojej historii, napisz w komentarzach: gesty w ciszy mówią więcej niż słowa, abyśmy mogli kontynuować tę rozmowę. Nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby śledzić więcej takich treści. Pamiętaj, to, co nie zostało wypowiedziane, często niesie najgłębszą prawdę. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie dalej będziemy zgłębiać stoicką mądrość w codziennym życiu. Do zobaczenia.